Dobra. A co my tu mamy? Hehe, materiał z poszukiwań obrączki. To tniemy.
Mistrzunio, późno mnie tutaj, bo pan idzie montować filmik, ej. Co to jest za leżenie, co? O, pan jest zły, co? Dobra, ja idę montować.
Ej, ziomek, gdzie idziesz?
A co cię to interesuje?
Szukasz rzeczy współczesnych?
Ja nie szukam, ale szuka Ostry Lubliniec, taki ziomek. To on ci pomoże, jeśli chodzi o rzeczy współczesne.
A gdzie idziesz?
Co cię to interesuje? A poza tym nie będę na ten temat gadać, bo w Polsce te hobby jest nielegalne. Goń się leszczu. Dobra. Pogoda mnie wygoniła. Zabezpieczone dzisiaj tak już nic nie robię. Muszę jechać w jedno miejsce, znaleźć obrączkę. Jest zlecenie. Kolega zgubił u siebie na budowie. Także kurde kilka lat temu. Więc szukamy golda dzisiaj. Ciekawe, czy się uda. O, jak widać, zaczęło padać, także ja jadę na te poszukiwania. Narty. Dobra, jedziemy. <clears throat> Mamy tutaj wszystko? Mamy. Co tu mamy? Monetkę? <laughs> Ktoś zostawił dwadzieścia groszy. Spoko. Frota chodzi. Także musiałem się wrócić po kurtkę, bo dzisiaj będą poszukiwania w deszczu. Ale aj, dla prawdziwych poszukiwaczy to nie znaczy, że jest problem. Lecim. Tak, trzeba wycieraczki wymienić, bo skrzypią jak nie powiem co. Pogoda zarąbista, no siadło tak, że masakra. Jadę jeszcze po pinpointera. Jedziemy obwodnicą, bo będzie szybciej, kurczę.
La, la, la.
Nasi słuchacze pewnie już rozpoznali te głosy, ale no, rozwiążmy tę układankę.
No nic, lecimy na poszukiwania obrączki do znajomego. Tak jak mówiłem wcześniej, pogoda dalej bez zmian. Nie tak głośno. Pogoda dalej bez zmian. Pada, a nawet trochę bardziej. Ale jest pelerynka, wykrywacz wodoodporny. Także do osiemnastu metrów, nie, sorry, do osiemnastu metrów, co ja gadam. Do pięciu metrów można go topić ogólnie w wodzie, nie? Pomyliło mi się z kamerką. Dobra. Czekamy, czekamy i jedziemy. A czekamy na światłach. Dobra. Jestem na miejscu. Tutaj kolega mówi, że zgubił ją gdzieś tutaj, jak robili kostkę brukową. No, przy tym płocie jeszcze stalowym. Także nie będzie raczej lekko i łatwo. Jest jeszcze możliwe drugie miejsce, no ale to tam dalej trochę, ale na razie szukam tu, także zobaczcie, płot. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra. Mam tutaj od żony, od kolegi, od żony mam obrączkę. Więc teraz sprawdzimy, co ona pokaże. Aha. dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, no dobra. No to już wszystko wiem teraz. Dobra. Tu mamy numer trzydzieści trzy, trochę jest inny. Nie, to łapię tu.
Masz jakąś głębokość, też ci pokazuje mniej więcej?
Też pokazuję, no. Próbujemy to kopnąć, ale wątpię. Mamy tutaj sygnał fajny, zobaczymy teraz. Trzymaj tak. No nie wiem. Płytko jest, ale to też trochę nie pasuje. Chyba że było wzięte, zepchnięte z ziemią, nie? Kurde, tu już wbiłem.
Pokazuje. No pokazuje zajebisty sygnał. Wszędzie dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem. Tu się zmienił.
Cześć,
Ale no nic, spróbujemy. Raczej to chyba nie będzie to. Chwila prawdy. Płytko, ale nigdy nie mów nigdy. O, Polmos. Właśnie polmosy też tak fajnie biją.
Jednak.
I niestety.
To jest Piotrusiu nakrętka, wiesz, z jakiegoś cincina albo...
No, cin cin. No, zajebiście dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć.
No.
Dalszy, dalsze poszukiwania. Tutaj właśnie, kurczę, przed tarasem mówi jeszcze kolega, żeby pochodzić. Tutaj nic nie było, ale właśnie tu mówi, że jak ziemię spod wiaty przenosił ze żwirkiem, to może tutaj być. No i tu mam trzy sygnały, tu mam wbite patyki i kurczę, wykopię teraz najbardziej obiecujący sygnał i zobaczymy, co będzie. Dobra. Tutaj kopaliśmy sygnał, okazał się lipny. I oczywiście tu wszystko skacze. Nic tu nie było, tu jest bardzo dużo śmieci. I tu mamy sygnał, który jest najbardziej obiecujący. Ja sobie go zaznaczyłem. Eee, obrączka od, od żony bije na właśnie dwadzieścia, tak siedem, osiem. I teraz ten sygnał, potrzymasz, Andrzej?
No.
I teraz ten sygnał tutaj. Gdzie on jest? O. Tu mamy najbardziej obiecujący. Jest właśnie dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć na I D. No i oby to była ta obrączka, kurczę. Trzymaj, Andrzej.
Dobra, ja będę...
No chyba się nagrywa, nie? Czy nie? Zobacz.
Tak, jest pięćdziesiąt siedem sekund już.
A jak nie, to jadę do domu i tyle, kurczę. Tam niestety się nie udało.
No, pogoda dzisiaj taka pod psem, pada.
Czekaj. Dobra, ostatni sygnał.
Także też musimy kończyć powoli.
Jeszcze się potem może tam przejdę, bo tam w sumie są jeszcze takie podobne sygnały, ale...
No.
Czekaj, to będzie.
Próbujemy. Kibice są, chłopaki. Tatuś zgubił obrączkę przy pracach ogrodniczych z pięć sześć lat temu. Zobaczymy, czy się uda może.
Żeśmy się ostatnio styknęli na rybach, nie?
No.
O, ciekawe, oby to było to.
Wczoraj Grzegorza, wczoraj?
Czekaj, dam jakiś karton, bo ci tu nas śmiecę, kurde.
Ponie, w nie, aha, no.
Znaczy, czekaj, o, chcesz pomóc?
W,
No to spróbuj na dół, Dobra.
w niedzielę żeśmy się spotkali na rybach i od słowa do słowa postanowiliśmy sprawdzić tutaj.
Dobra, czekaj. Idę to jakoś wziąć stąd solidarnie, żeby...
Poszukać. Aj. Próbujemy.
Ja pierdzielę. Rozwala się to całe.
Nic nie szkodzi.
No niestety, kurde, muszę sobie to zrobić, nie?
Do wiosny, do wiosny się z powrotem wszystko
Zaraz zobaczymy, gdzie to jest.
zasklepi.
Patrz, nie wykopane jest. Kurde, ten pinpointer mi tu wali cały czas.
Dobra.
O, coś jest. No przejedź może dużym jeszcze jak coś.
Kurde. Tu coś jest. Kopane jest?
Przejedź jeszcze dużym najwyżej.
Patrz, zobacz!
Co ty gadasz?
<laughs> Zobacz, co tutaj leży.
Co my mamy? Co tu mamy? Czekaj, czekaj, bo ja to muszę...
Czekaj.
Obrączka.
Co tu jest?
Czekaj.
No obrączka.
Czekaj, ja go podświetlę.
Czekajcie.
Czekaj, czekaj.
Czyżby? Czekaj, Piotrusiu.
Masz, wziąłeś już do ręki?
Co ty tu masz?
Pokaż. Co ty tam masz?
Jest sukces!
Pokaż.
<laughs>
Jest!
Obrączka! Od tatusia!
Jest! Pokaż, możesz mi ją pokazać? Tu ją nagramy.
Lord of the Rings!
Widać ją?
Yeah!
Yeah. Jest gold! Po ilu to jest latach?
No już mówiłem, pięć sześć lat, nie pamiętam dokładnie, ale ja już to na straty.
Zajebiście, ej, ostatnia dziura praktycznie.
W przyszłym roku rocznica chciałem nową zrobić i widzisz. No zaj... A, jest elegancko.
Trzymaj, ej, nie wierzę w to. Jak ja się cieszę, że to wykopałem, nie?
Jest. Jest, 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 jest.
A wchodziły, kurczę, wcześniej kapsle. Masz gdzieś jak kapsle ten cały syf?
Tak, tak, czekajcie teraz.
Pokaż jeszcze to może też. Oj, uważaj.
Czekajcie, czekaj, oj, czekaj, Piotrusiu.
No niemożliwe.
O, ja cię kręcę.
Teraz od Augusta.
Ej, moja pierwsza znaleziona obrączka, nie? Znaczy nie, pierwszy raz miałem takie zlec- zlecenie, nie?
Czekajcie, bo tu już wcześniej, wcześniej kopaliśmy yy, na zewnątrz.
No, tak, tak.
Proszę, puszka z Heinekena, tyskie. To nawet nie wiemy, co tutaj jest.
Dobra. Czekaj, ja to poświetlę.
Aha.
Co nam wychodziło wcześniej, ale jest, kurde, będę mieć, kurde, materiał, ej.
Ojcze, ja tu.
A,
I jest i on.
jo, to są nasze fanty.
Tak, jakieś rurki.
To wyszło jakieś dziwne w ogóle zdobione, nie? Dziwne to jest, nie?
Tak, bo tu jest takie zdobienie.
Ale to jest aluminium, to nie jest srebro.
Tak. O, widzisz, tu jest takie jakaś
Pokaż mi to.
No, to tam przy płocie poszło.
ornamentyka. Zobacz.
Puszka pra pracowników, no rurka, tam jeszcze polmosy były, nie?
No, standardowo. Aha, jeszcze Polmos, ja tego Polmosa dałem.
To jakieś kolory. Mamy złoto!
Tak, tu jeszcze taki, a nie, to było z tego też, z, z, ze świecznika, ze świeczki, tak.
Pokaż, co to było. Ze świeczki, no to fajnie biło, kurczę.
To też fajnie biło, no.
No, ale zajebiście, ej.
Mamy to!
Mamy!
Jest ring, czekaj, zrób mi tak.
Czekaj, tutaj autor tego sukcesu jest!
Jest! <laughs> Widać coś, widać coś chyba.
Widać, widać!
No.
Elegancko, ostry, piona.
No, dziękuję bardzo, kurde.
Gdzie ja to ja dziękuję, mistrzu.
Eee, ja dziękuję bardzo, że mi, wiesz, powiedziałeś, że trzeba szukać.
No słuchaj, no. A tu jest ekipa tak wspierająca.
No wiesz, kurde, ja na to liczę. Ja na to liczę właśnie, że ktoś się będzie odzywał i zajebiście.
Mamy znalezione. Ty masz obrączkę, ja mam kurde sukces w postaci znaleziska, kurczę, że w ogóle do tego wiesz.
Tak. Jest, proszę, tu jest w środku.
Dobrze, że ona leżała na trawniku, nie? A nie tam właśnie w jakichś tych tujach albo tam przy tym płocie, nie?
Tak. Słuchajcie, po godzinach, po godzinie szukania.
Ja już byłem zniesmaczony po pierwszym kopaniu.
W środku jest gdzieś grawer nawet. Jest radość, jest radość.
Patrz, zobacz, nie, nagraj, niech się...
czterdzieści jeden.
Ta, i co tam pokaż, no. Manticore pokaż, no, no, poszukaj trochę, no. Tu sobie złap, tu sobie złap, tu. Tu sobie włóż rękę. O, tu złap, tu, tu, tu złap, tu. No i teraz możesz chodzić i szukać.
O, proszę. Ekipa wspierająca.
No.
sześćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt siedem. Piotrusiu, szukaj jakiegoś dinozaura, może też miał jakąś obrączkę.
Będzie... Dobra.
Dobra, dobra, czekaj, to jeszcze yy, ostry.
Dwa dołki w sumie w ogródku, ale się za drugim się udało.
Do, nie wiem, dokończ, dokończ nagranie, może jakoś to podsumuj.
No dobra.
Jeszcze jak tam
Co ja mogę powiedzieć? No, dwa sygnały, takie powiedzmy, że były trzy. Jeden tu kopałem wcześniej, ale niestety tutaj był śmieć. No a tutaj mamy, kurczę, wykopaną po latach obrączkę.
pełny sukces, tak wygląda.
No jest.
Szczęśliwy, szczęśliwy małżonek.
No.
<laughs> Najbardziej się żonka cieszy chyba.
No dobra, teraz. No ja, ja, ja.
Tak, że znowu, znowu zaobrączkowany.
Ej, ja ci powiem, że no. Ja ostatnio właśnie nagrałem filmik, właśnie ten złoto i srebro na dnie i tam właśnie jest powiedziane, że ja bym się cieszył, gdybym znalazł od kogoś obrączkę i mógłbym ją oddać, nie?
O, proszę.
I ty jesteś pierwszą osobą. <laughs>
No. Czamy.
No, jesteśmy po poszukiwaniach udanych.
Tak.
Nie wiem, Andrzej, no powiedz coś, bo ja w sumie, kurde, wiedziałem, że tam są ostatnie te dwa, trzy sygnały fajne, zaznaczyliśmy tam patykiem. No ale no siadło za tym drugim pnie, za tym drugim kopnie.
Ja się nie spodziewałem. No tak, bo sygnały były podobnie, gdzieś na, na trzydzieści osiem, yy, przepraszam, dwadzieścia osiem, trzydzieści, bo wcześniej, yy, tak jak mówiliśmy, obrączkę od żony żeśmy przeszczelili, w jakim to zakresie bije.
No. No.
Yy, szukaliśmy koło płotu, tam gdzie było, naj... mi się wydawało przynajmniej, gdzie było największe prawdopodobieństwo znalezienia tego, gdzie ona mi się zsunęła z pięć sześć lat temu. Yy, no ale poszliśmy jeszcze na podwórko, bo mówię, gdzieś, gdzieś tej ziemi się tam cały czas gdzieś przenosiło. No i co, wytypowaliśmy, no żeby nie kopać, bo wiadomo, trawa, wszystko, wytypowaliśmy trzy miejsca, eee, najbardziej perspektywiczne.
No.
No i co, za drugim podejściem się <laughs> udało.
No, za tym drugim. No, a wcześniej był kopany syf, nie?
Nie, no niesamowicie.
Te kapsle, kurde.
Niesamowicie, aha, bo tu jest, jest znowu na paluchu.
No, jest, jest. <laughs> Ja się cieszę, ale przede wszystkim ja tam nagrałem, jak jeszcze ciebie nie było. Taki krótki filmik, jak zobaczyłem właśnie, że te pierwsze kopanie przy płocie stalowym, mówię, ja pierdzielę, nie? No to tam, wiesz, mówię, ciężko będzie, ale wykopał trochę tych sygnałów, nie?
Jest dużo, dużo było takiego dziadostwa jak, yy, no, no się udało, także mega sukces.
Ale daje radę wykrywacz, nie? No, jest. Ej, dobra. Ja dziękuję bardzo.
Fajnie, ostry. Jeszcze raz piona, żeby było.
No, jak Mówię, no...
Polecam, tak, polecam tu kolegę, jak ktoś zgubi obrączkę, yy, wbijcie do tego pana.
No i jeszcze tak, i wejdźcie na OstryLubliniec, na kanał na YouTubie, ale jeszcze jedno chciałem powiedzieć, że ja też mam też swoich kolegów, więc gdybym kiedyś ja nie mógł czegoś znaleźć, tak, to ja mam jeszcze też kuzyna, mam kolegę, innego kolegę i jak ja im powiem, to oni normalnie będą szukać, znajdą, oddadzą, także mam też takich ludzi pewnych i no i co, no i to jest piękne hobby, udało się, ja się cieszę mega, nie?
Tak. Dokładnie, ja, ja, ja się cieszę, jak moja żona się cieszy, to już w ogóle znowu na palcu.
No, no na pewno się cieszy. <laughs> Jest, dobra, pozdro, cześć.
Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiamy. Tak? Nara!
Siemano, siemano, <laughs> jadę do domu. Emocje sięgnęły zenitu, wam powiem, no super, kurde, super doznanie. Pierwszy raz takie zlecenie w sumie robiłem na obrączkę, pierwszy raz. I jestem, no, no jestem, no podjarany, no co tu wielce mówię, ja się cieszę, Andrzej ma obrączkę po latach, kurde, ja mam materiał, tak, ja przede wszystkim przyczyniłem się do tego, że kurczę, znalazłem. No i tak jak mówiłem w moim wcześniejszym filmiku, liczę właśnie na to, żeby kurczę osoby, które tam coś zgubią, żeby się odezwały, no to wtedy ja służę pomocą. No udało się, niezmiernie, ale już kurde każdy był, że tak powiem, no trochę zniesmaczony, ale ja tam miałem takie sygnały właśnie odłożone, gdzie tam patyczkiem zaznaczyłem i na koniec, żeby mu za bardzo nie ryć w ogródku, pykło. Je, uje! Zapraszam na film Złoto i Srebro na dnie, odcinek pierwszy, trzydzieści sześć minut, myślę, że dość fajnego oglądania, także jestem ciekaw opinii i do następnego odcinka. Pozdrawiam.